Cześć! Witaj w podcaście Twoje podatki, nasza pasja. Mam do ciebie pytanie. Czy jesteś jedną z tych osób, które co miesiąc widzą na pasku wypłaty wysokie potrącenie podatku, a potem czekają rok, żeby może coś z tego wróciło?
Bo jeśli tak, to właśnie przepłacasz. W Niemczech jest sposób, żeby płacić mniej już teraz. Nie za rok, nie po rozliczeniu, miesiąc po miesiącu.
Czekaj, chcesz powiedzieć, że można legalnie obniżyć miesięczne zaliczki na podatek?
Dokładnie. I to się nazywa Lohnsteuer-Ermäßigung, czyli specjalny wniosek, który składasz do Finanzamtu i dzięki niemu zostaje ci więcej pieniędzy z każdej pensji.
Ale to chyba nie dla każdego. Komu się to w ogóle opłaca?
Jeśli masz dzieci, dalekie dojazdy do pracy, wynajmujesz drugie mieszkanie z powodu pracy, masz wysokie koszty uzyskania przychodu, to możesz obniżyć miesięczny podatek. Legalnie.
Okej, i co dalej? Składam wniosek i co? Od razu przelew większy?
Najpierw urząd przelicza Twoją sytuację. Potem wprowadza dane do systemu Elstam i Twój pracodawca zaczyna naliczać niższy podatek. Czyli tak, dostajesz więcej na konto, a nie musisz czekać do przyszłej wiosny.
A jaki to może być zysk?
Czasem kilkadziesiąt euro miesięcznie, czasem kilkaset. Zależy od sytuacji. Ale po co czekać, skoro można mieć wcześniej?
Ile jest z tym zachodu? Bo brzmi fajnie, ale jak mam sam walczyć z niemieckim urzędem?
Nie musisz. W Intertax24 robimy to dla klientów od ręki. Wypełniamy formularze, składamy wszystko za ciebie i śledzimy, kiedy ulga wejdzie w życie.
Czyli mniej podatku, więcej luzu i wszystko zgodnie z prawem?
Tak, i właśnie o takich legalnych sposobach ci tu mówimy.
To był odcinek o Lohnsteuer-Ermäßigung, sposobie na niższy podatek bez czekania. Zajrzyj na intertax24.com i sprawdź, czy to działa też w Twoim przypadku.
Bo przepisy są skomplikowane, ale jeśli wiesz jak, możesz zyskać. Dzięki, że słuchasz. Do usłyszenia.